Witam Państwa serdecznie, Jakubpietrzak, przemysłowe chłodnictwo amoniakalne. Układy pompowe funkcjonują właściwie w każdym układzie chłodniczym. Mam na myśli tutaj przede wszystkim pompy, które tłoczą chłodziwo. W tym odcinku nie będziemy mówili na temat pomp, które tłoczą czynnik chłodniczy, czyli na przykład pomp amoniaku. Ogólnie na temat układów pompowych mówiłem w innych odcinkach, tutaj też odsyłam do tych materiałów. Natomiast dzisiaj chciałbym się skupić na, myślę, bardzo ciekawym zagadnieniu, a mianowicie na tym, w jaki sposób najlepiej, w jaki sposób w ogóle można regulować pracę układów pompowych. Wyobraźmy sobie sytuację taką, iż mamy jakiś zbiornik pośredni, w którym znajduje się schłodzony glikol bądź też schłodzona woda i pompy, które tłoczą tą wodę, w zakładach mleczarskich będzie to często woda lodowa, tak zwana, do odbiorników. Bardzo często stosujemy dzisiaj układy pompowe, pompy, które są wyposażone w przetwornicę częstotliwości, w regulację płynną obrotów. I tu pojawia się istotne pytanie, w jaki sposób te obroty regulować, od czego uzależnić prędkość obrotową pompy, czyli tak naprawdę jej wydajność i spręż. I mamy tutaj dwa podstawowe sposoby regulacji tychże pomp. Pierwszy, myślę, że najczęściej spotykany, to sposób opierający się na utrzymaniu zadanej różnicy ciśnień pomiędzy wlotem a wylotem pompy naszego chłodziwa. Rozwiązanie bardzo powszechne z tego powodu, że jest dość proste do zastosowania w wielu instalacjach nie do końca poprawnie zbudowanych. Dlaczego? Dlatego, że zapewnia taką nadwyżkę ciśnienia, aby to chłodziwo dostało się do wszystkich odbiorników, także tych, gdzie ten przepływ jest najbardziej utrudniony, gdzie mamy największe opory. Wystarczająca nadwyżka ciśnienia zapewni regulację tego chłodziwa wystarczającą do osiągnięcia efektu chłodniczego. Oczywiście wadą takiego rozwiązania będzie czasem niepotrzebna nadwyżka ciśnienia, praca pomp, które będą pracowały z wyższą wydajnością tylko i wyłącznie na potrzeby jakiegoś jednego z wielu odbiorników. Tym niemniej jest to sposób sprawdzony i bardzo często stosowany. Nawet zdarza się, że wykorzystuje się tutaj wejście analogowe w falowniku, w naszym przetworniku częstotliwości, aby sterować tym ciśnieniem wylotowym z pompy chłodziwa. Drugi sposób, dużo mniej popularny, a równocześnie bardzo ciekawy, to regulacja poprzez utrzymanie zadanej różnicy temperatur. Wiemy, że schłodzone chłodziwo, woda czy też glikol podgrzewa się następnie w wymiennikach, w odbiornikach tego tak zwanego chłodu, na przykład w pasteryzatorach czy chłodnicach powietrza i wraca o wyższej temperaturze. Mamy tutaj do czynienia z deltą temperatur, temperatura na wlocie, temperatura na powrocie. Z tej różnicy temperatur i przepływu możemy obliczyć również wydajność chłodniczą. Na czym będzie polegała taka regulacja przy wykorzystaniu różnicy temperatur? Otóż będziemy zmieniali przepływ w zależności od tego, jak ta delta będzie nam się zmieniała. Czyli jeżeli woda będzie wracała, czy chłodziwo będzie wracało o zbyt wysokiej temperaturze, zwiększymy przepływ, aby w ten sposób zmniejszyć tą deltę temperatur. Jakie są zalety takiego rozwiązania? Przede wszystkim pozwalają one ustabilizować pracę urządzeń chłodniczych z tego powodu, że nie mamy tutaj, czy kontrolujemy w pewien sposób, oczywiście w określonym zakresie, występowanie tak zwanych pików, czyli skoków temperatury. Oczywiście istotne będzie tu dobranie odpowiedniej wydajności pomp i zapewnienie na tyle dużego przepływu, który ustabilizuje temperaturę wody powracającej. Jest to dość istotne, szczególnie w przypadku zakładów mleczarskich, gdzie mamy temperaturę wody bliską zeru, dlatego że takie skokowe zmiany tej temperatury wody powracającej utrudniają później pracę urządzenia chłodniczego, mogą prowadzić wręcz do zamrożenia naszego wymiennika. Czyli regulacja poprzez wykorzystanie delty temperatur. Dlaczego jest to sposób rzadziej stosowany? Jednym z powodów jest to, że musimy odpowiednio przygotować instalację, by mogła pracować właśnie w takim trybie regulacji. Zwróćmy uwagę na to, że jeżeli będzie nam ta delta temperatur malała, czyli będzie spadała temperatura wody powracającej czy chłodziwa powracającego z instalacji, wówczas zmniejszamy przepływ. Zmniejszając przepływ, może się okazać, że nie jest on wystarczający dla pewnych odbiorników. Czyli instalacja musi być tak zaprojektowana, musimy zastosować tego typu elementy automatyki przy odbiornikach, aby zapewnić wystarczający, stabilny przepływ naszego chłodziwa przez wszystkie odbiorniki. Jest to chyba jedyna wada tego typu rozwiązania.
Zwracać należy też uwagę na fakt, że od strony wymiennika bardzo często nie dopuszcza się, czy wskazuje się na niekorzystny wpływ zmiany przepływu, bo tutaj tak naprawdę zmieniamy wielkość przepływu naszego strumienia chłodziwa przez wymiennik, tylko że nawet jeżeli pogorszą się właściwości tej wymiany ciepła, to i tak idzie to w parze z zmniejszeniem zapotrzebowania, czyli można powiedzieć, że nie wpływa negatywnie na naszą instalację chłodniczą. Tyle w tym odcinku. Jeżeli macie Państwo ciekawe doświadczenia, czy chcielibyście coś więcej dodać, zapraszam do komentowania, do subskrybowania mojego kanału i mam nadzieję, że te materiały w jakiś sposób przydadzą się Państwu w Państwa pracy. Bardzo dziękuję za uwagę.